Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. W dzisiejszym odcinku po raz czwarty kolor czerwony w teleturniejach. I dzisiaj zajmiemy się kolejnymi kilkunastoma przykładami e, właśnie z różnych teleturniejów, z różnych krajów świata, ponieważ e, no cóż, muszę się przyznać, że do tej sprawy podszedłem dość niechlujnie, gdyż po prostu e, dopiero obmyślałem ten temat, no i tak więc ten kolor czerwony trochę chaotycznie idzie, no ale w przypadku innych kolorów mogę wam obiecać, że będzie więcej porządku w tym wszystkim. No ale yy, wracając właśnie do tematu odcinka, yy, kolor czerwony w teleturniejach, tutaj mamy właśnie pierwsze cztery przykłady, jak widzicie. E, zacznijmy, zaczynamy od góry, od lewej strony. Tak to leciało. Tak to leciało oczywiście, jeżeli gracz włoży w tekst nieprawidłowe słowa, wówczas wszystko zapala się na czerwono, no i gracz przegrywa. Tutaj mamy akurat typowo negatywną konotację koloru czerwonego, co jest no, w końcu ogólnie przyjęte jako, że kolor czerwony w większości przypadków jest, oznacza negatywne rzeczy w teleturniejach, efekty niepożądane, można powiedzieć, ale są też pozytywne, takie na przykład podpowiedzi w teleturnieju Rodzina wie lepiej. Yy, po pierwsze, yy, zawodnik siedział na, na czerwonym krześle w tym teleturnieju. Yy, po drugie, yy, pomoc, koło ratunkowe pięćdziesiąt procent, ubezpieczenie pięćdziesiąt procent było czerwone. Czy, no, czyli tak, tak się mamy tutaj takie konotacje trochę pozytywne, trochę neutralne, jeśli chodzi o Rodzina wie lepiej. I ta, tak było i w polskiej wersji, i w oryginale izraelskim, i wszędzie. No, czyli wprawdzie nigdzie. <laughs> bo, bo nie słyszałem, żeby ten program był gdzie indziej poza Polską i Izraelem. Dobrze, dalej. Tenable. W Tenable mamy znowu negatywne konotacje czerwieni, gdyż jeżeli zawodnik nie trafi w tablicę, wówczas wszystko zapala się na czerwono. No i mamy jeszcze dzieciaki z klasą, czy też British Brain Clit, no i też inne, inne generalnie e, programy na tej licencji, gdzie w finale jeden z zawodników ma kolor czerwony, no a jego pytania na, na tablicy również są czerwone. No i zegar odmierzający czas w posz- przy poszczególnych pytaniach również był koloru czerwonego. No i lecimy dalej, bo to nie koniec. W teleturnieju Winning Combination, również niedawno przeze mnie omawianym, yy, nieprawidłowe odpowiedzi podświetlane były na czerwono. Czyli to, to tutaj bez, zaskocz- bez zaskoczenia. No i przechodzimy na polskie podwórko, mamy telefoniadę. W telefoniadzie na kole szczęścia było kilka pól w kolorze czerwonym. Eee, dość negatywnym, ale także było pozytywne, gdyż było, było takie pole plus dwa punkty. No ale dokładne omawianie koła szczęścia to sobie zostawimy na inną okazję. Natomiast jeszcze należy wspomnieć o innym ważnym elemencie scenografii, czyli o czerwonej budce telefonicznej. I to też był symbol tego programu przez kilka lat.
No i była w kolorze czerwonym, a to mówimy o czerwieni w teleturniejach. Lecimy dalej. Jaka to melodia? Właściwie Name the Tune, oryginalna amerykańska wersja, zawierała kilka czerwonych elementów. Przede wszystkim na y, melodii roulette, czyli na, na kole, gdzie e, prowadzący losował stawkę, e, którą płacono za odgadnięcie prawidłowego tytułu. Kilka pól miało kolor czerwony, tak jak dwieście pięćdziesiąt dolarów, e, pięćset dolarów, czy też czterysta dolarów. No ale był również double, takie pole double na drugiej części tej, na obwodzie tego koła, również było czerwone. No i jeszcze była taka, yy, taka konkurencja, to było, to było w latach osiemdziesiątych już, Tune Topics właśnie. No i jeden, na tej losowano te tematy z takiej tablicy kolorowej, no i właśnie jedno, jeden z elementów yy, tej tablicy był w kolorze czerwonym. Lecimy dalej. The Price is Right. No, jeśli chodzi o The Price is Right, mamy mnóstwo elementów czerwonych, ale teraz zajmiemy się typowo kołem. No i właśnie tak, w amerykańskim oryginale, to jest zdjęcie na dole. Mamy czerwoną stówę na czarnym tle. Tak samo czerwona stówa, właściwie stówa na czerwonym tle, mieliśmy w wersji portugalskiej, to jest pierwsze zdjęcie na górze, od lewej strony. No i mamy ta, tak samo, to w ogóle to koło portugalskie jest wzorowane na brytyjskim, tam, tam też była stówa na czerwonym tle. No i czerwona stówa na białym tle była również we, we włoskiej wersji. No i ogólnie we włoskiej wersji było kilka innych pól na czerwonym tle, jeśli chodzi o koło w The Price is Right, w dobrej cenie. To, to, tam to się nazywało OK, il prezzo è giusto. No, ale e, też stówa była czerwona. Lecimy dalej. Familiada, Family Feud właściwie, amerykańska wersja. W latach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć, kiedy Richard Dawson powrócił e, do prowadzenia tego programu, w finale e, scenografia zmienia kolor na czerwony. E, jak widać na załączonym obrazku. Przez całą grę, przez cały pojedynek studio było niebieskie, a w finale zmiana była na czerwony. Lecimy dalej. W teleturnieju trzy kwadraty, którego temat również poruszałem, przy okazji koloru zielonego. Jeden z tych trzech kwadratów był w kolorze czerwonym. W The Krypton Factor, również ten temat już poruszany przeze mnie, w logotypie tej, ta litera K miała czerwony element na górze, jak widzicie, no i również jeden z zawodników miał przydzielony kolor czerwony. W greckiej wersji jednego z dziesięciu, w finale, podobnie jak w amerykańskiej Familiadzie, scenografia zmienia kolor z niebieskiego na czerwony. To był finał. Finał odbywał się w całkowitej czerwieni. czerwieni. Dalej mamy Fort Boyard. No i właśnie niektóre, niektóre klepsydry przy wybitnie takich specjalnych zadaniach o specjalnym charakterze e, miały kolor czerwony. To było kiedyś, a obecnie takie klepsydry w kolorze czerwonym są używane raczej w rundzie e, wskazówek. Przy zdobywaniu wskazówek. Te zadania mają właśnie klepsydry w kolorze czerwonym. Do odmierzania czasu. Lecimy dalej. Tipping point. W tipping point jest taka rzecz, że jeżeli zawodnik udzieli złej odpowiedzi, wówczas ele- wybrane elementy scenografii widoczne na zdjęciu zapalają się na czerwono. No i na koniec akcent z polskiego podwórka. Budujemy mosty. Który, to był teleturniej dla dzieci, dla dzieci, który był pojedynkiem dwóch szkół. No i jedna z drużyn była właśnie w kolorze czerwonym. Jedna strona konfliktu była, miała właśnie kolor czerwony. No dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.